Cześć, dzisiaj będzie czytanie dla panien na rok 2021. Trochę takie, powiedziałbym, wyjątkowe nawet dla mnie. Tak wyszło, bo dzisiaj właśnie zobaczyłem, że cyferka przy subskrypcjach się zmieniła. Mam 100 subskrypcji. Także dosyć, dosyć szybko to leci, szybciej niż się spodziewałem. Oczywiście, wiecie, no nie oszukujmy się, tak, nikt, nie wiem czy nikt, ale ja nie robię tych czytań dla subskrypcji konkretnie, bo chyba bym tylko dlatego tego nie robił, ale po to, żeby po prostu mieć i okazję jeszcze bardziej pracować z tarotem, jeszcze więcej i dzielić się tymi swoimi czytaniami i móc to... Ach, ten as mieczy, dzięki, dzięki kolego. Jeszcze bardziej móc jakby spełniać się w tej pasji, ale no nie będę hipokrytą i oczywiście te subskrypcje są takim bardzo przyjemnym dodatkiem, bardzo motywującym i podnoszącym mi po prostu humor i samopoczucie, tak energetycznie. Dlatego jeśli ten film oglądają właśnie moi subskrybenci, to słuchajcie, daję wam takiego kciuka w górę. Każdemu z was osobna, bardzo wam dziękuję. A jeśli osoby, które nie subskrybują ten kanał, to oczywiście zapraszam ich. Jeśli nie, jeśli chcą, jeśli to gdzieś z nimi współgra, mają na to ochotę, a jeśli nie, to też jest okej, nie? Jakby nie dajmy się zwariować i niech każdy robi to, co chce. A teraz wracamy do głównych bohaterów i bohaterek tego czytania, czyli dla panien. I będziemy mieli czytanie na rok 2021. To, co ja powtarzam jakby przed każdym, tutaj na początku każdego filmu z tej serii, to to, że to są bardzo szkicowe czytania, co jest oczywiste, no bo jakby patrzymy w ogromny przedział czasu. One będą składały się tylko z 7 kart. Każda z nich będzie miała swoją funkcję i intencją tych czytań jest to, aby pojawiły się tylko te informacje, energie, wskazówki, o których my w tym momencie musimy wiedzieć, tak? W tym momencie, w którym my teraz jesteśmy, tak by można było je wykorzystać w pełni, aby okazały się po prostu przydatne, ponieważ zależy mi na tym, żeby te czytania były jak najbardziej praktyczne, żeby można było z nich dla siebie naprawdę, naprawdę wziąć tą inspirację, tak, ten przekaz, który skłoni nas do tego, aby żyć może trochę bardziej świadomie, świadomie pracować ze sobą, też żeby po prostu poprawiało nam się samopoczucie, bo uważam, że jakby w tym świecie i w tych takich, wiecie, myśleniu, że ciągle trzeba ze sobą pracować, myślę, że czasami po prostu też chodzi o to, żebyśmy mieli wyższą energetykę dla samych siebie, dla samego komfortu i dla przyjemności.
Dobrze, karty są potasowane, zrobię to jeszcze raz, pro forma, słuchajcie. I mamy to, co bierzemy w plecaku, to, co mamy ze sobą w tym roku. To, co weźmiemy w ten rok ze sobą, energia jakby przeszłości, doświadczeń. Główna energia, z którą będziemy pracować, to może być po prostu jakiś ważny temat, tak, albo sposób, zachowanie, styl myślenia, z którym będziemy się zmagać i ważna karta intencja przyszłości, to do czego zmierzamy w tym roku. Co będzie miało już na nas teraz wpływ, tak? I cztery karty, które mi zawsze nastręczają w każdym czytaniu wiele problemów, bo mi się myli kolejność ich. Czemu jestem sobie sam winien? Bo wymyśliłem, że tutaj mamy zimę, tutaj mamy wiosnę, tu mamy lato, a tu mamy jesień. Niby proste, a podchwytliwe. Jak się czasem okazuje. Zobaczmy tą intencję przeszłości, tak, tą energię, którą bierzemy ze sobą. I mamy piątkę mieczy, czyli lekcję, ważną lekcję konfrontacji, konfliktu, może nawet pewnej formy agresji, ale traktowanej szeroko, tak, nie tylko jako przemoc fizyczna, a właściwie raczej nie chodzi mi o przemoc fizyczną, chociaż tak też może być, tylko raczej jako taką energię konfliktu psychicznego, tak, albo po prostu bycia w pewnym napięciu. Myślę, że ten rok 2020 faktycznie mógł w nas wywołać napięcie. On był sam w sobie takim napięciem. Mógł w nas powodować stres i na poziomie ogólnym, społecznym i na poziomie prywatnym, tak. Te dwa nurty oczywiście są ze sobą połączone, ale w różny sposób, tak. Nie zawsze jest to proste oddziaływanie. Natomiast tutaj chodzi o to, że mamy w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy, tą świadomość tego, że to, skąd pochodzimy, to nasze doświadczenie jest trudnym doświadczeniem. Jest doświadczeniem, które wymagało naszej siły, zadaniowości, jakiejś bezkompromisowości i przede wszystkim bardzo klarownego wyznaczenia granic, gdzie ja się kończę, a gdzie zaczyna się otoczenie, to co jest na zewnątrz. I to określanie tych granic i było jakby jakimś głównym tematem, w każdym razie tą rzeczą, która jak najmocniej weszła w waszą tożsamość.
Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w tym roku. Wieża. No, nie powiem, że jest łatwo, ale też nie powiem, że będzie trudno. Po prostu będzie znacząco. Słuchajcie, wieża do tego wielkie arkana, one mówią o zmianie, one mówią o gwałtownej zmianie, która jednak może mieć wyzwalający i powinna mieć w jakimś sensie wyzwalający charakter. Jakby dla mnie ta karta nie jest jednoznacznie negatywna, ponieważ najgorsze w wieży jest to, że jest niespodziewana, że jest nagła, że jest gwałtowna i bezkompromisowa w pewnym sensie. To, co w niej jest najlepsze, to to, że ta karta mówi o zniszczeniu starej struktury, która nie działała, która nas blokowała, która była potężna, wpływowa bardzo i taka determinująca, jakby determinowała naszą rzeczywistość, ale która właśnie kończy swój żywot. Tak, jej era dobiega końca. Myślę, że faktycznie może być tutaj tak, że wygenerowaliście bardzo silną tożsamość i bardzo silne ego, bo tego od was wymagała sytuacja. To, co powiedziałem wcześniej, określenia granic tego, kim jestem, kim jest moje otoczenie, jakie mam mieć z tym wszystkim relacje. Natomiast myślę, że w tym momencie ta lekcja została odrobiona <clears throat> w pewnym sensie. Te skarby, te zdobycze, które jakby miały być wzięte, zostały już wzięte. Możecie zastanowić się nad tym, co to konkretnie jest, tak, żeby nie pozostało to tylko w fazie ogólników. Możecie zrobić taką jakby wiwisekcję pod tym kątem waszej przyszłości. I myślę, że teraz nadszedł czas na pewne rozliczenie samego siebie może. Może samego siebie, może swojego otoczenia i ten rok będzie na tym polegał. Dlaczego mnie do tego wszystkiego skłoniliście? Tak? Dlaczego muszę być taką osobą? Co chcę z tego wziąć dla siebie, a co chcę odrzucić? Czego chcę się pozbyć? Co tak naprawdę mi nie służy? Myślę, że w pewnym sensie można powiedzieć, że to będzie rok takiej inwentaryzacji, którą będziecie musieli dokonać w swoim życiu. Ona może mieć charakter emocjonalny, psychiczny, ale myślę, że oczywiście może mieć charakter przebudowy swojego życia konkretnymi czynnościami, konkretnymi decyzjami. Chodzi po prostu o to, żeby nie tyle zniszczyć, bo to zawsze wymaga dodatkowej energii i to zawsze też jest energia agresywna, ale myślę, że właśnie może bardziej iść, spróbować w kierunku bardziej ewolucji zdecydowanej, konkretnej, nawet takiej zimnej w podejmowaniu, takiej zimnodecyzyjnej, ale spróbować jakby przetransformować tą energię z ognistej w bardziej No, nie wiem, dobra, może trzeba się wycofać z tego, co mówiłem, może nie da się. Może nie da się, idziecie jeszcze bardziej w ogień, słuchajcie. Ale tutaj kończąc tą myśl, to faktycznie, żeby jednak nie dać się temu pochłonąć do końca. Chociaż nie namawiam was też do takiego dystansu w sytuacjach, w których nie można mieć dystansu. No bo już nie dajmy się zwariować, nie? Każda sytuacja ma swoje granice i my w ramach tych granic działamy, tak? Nie staniemy się kimś innym niż jesteśmy, czy możemy się stać. Diabeł jako intencja przyszłości. No nie wiem, czy słuchajcie, nie wiem, czy wam gratulować, czy mam wam <laughs> współczuć, ponieważ ja lubię diabła. Ja jestem osobą, która lubi diabła w tarocie, bo on jest bezkompromisowy. Ponieważ on wie, czego chce. A mi, przyznam, trochę te cechy imponują. Ja też nie wiem, czy taki jestem, może trochę, natomiast może właśnie nie jestem taki, dlatego mi imponują te cechy, tak to zazwyczaj wygląda. Natomiast wiecie co? Diabeł dla mnie, on reprezentuje igranie z tym, co niebezpieczne. Igranie ze swoimi słabościami. I on oczywiście w takiej takim prostym przekazie, on mówi, że ulegniecie tym słabościom, że macie potencjał, żeby tym słabościom ulec. Myślę, że chodzi o takie zapatrzenie się w materializm, nawet nie tyle w rozumieniu konsumpcyjnym, co w takim rozumieniu postrzegania świat w sposób zero-jedynkowy, niewidzenia niuansów. I karta diabła, myślę, że właśnie o tym mówi. On mówi albo walcz, albo uciekaj. Tak? I o tej karcie też się mówi, że to jest walka najwyższego dobra z najwyższym złem. No właśnie, ten dualizm, ta zero-jedynkowość, która sprawdza się właśnie w takich sytuacjach ognistych i tej walki. Natomiast ona się nie sprawdza, jeśli musimy wykazać się pewnym taktycznym, mam wrażenie, pewną taktyką w podejściu do samego siebie, tak? Trochę w rozliczeniu samego siebie. Ta karta mówi też o tym, żeby konfrontować się z tym, co jest w nas trudne. Myślę, że wy potrzebujecie skonfrontować się z waszymi pragnieniami i tym, jak je realizujecie. Bo tutaj po tej karcie widać, że strasznie was będzie ciągnęło do gwałtownych, takich mocnych rozwiązań, do stawiania wszystko na ostrzu noża. Pamiętajmy też o tym, że ta energia diabła, ona jest trochę podstępna, tak? Ponieważ być może jeśli uruchomicie w sobie tą część was, po to, aby poradzić sobie w trudnej sytuacji, to ten moment, gdy wykorzystujecie swoje czarne atuty, powiedzmy, nazwijmy je tak, do radzenia sobie w trudnej sytuacji, ten moment bardzo łatwo przegapić, kiedy my nagle sami zaczynamy kreować tą toksyczną sytuację. I będziecie balansować na tej linii. Będziecie balansować. Widocznie tak ma być. Widocznie tak ma być. Zwłaszcza, że mamy znowu jakby płomień, znowu ogień. Tutaj jest piorun, nie? W zimie jest ósemka buław, czyli bardzo naenergetyzowana karta. Jakby to jest karta pośpiechu, przyspieszenia. Ona mówi też o ambicji i o takim zmierzeniu, myśleniu trochę tunelowym, tak? Ja wiem, dokąd zmierzam, wiem, co chcę i ja już tam lecę. Ja już tam docieram prawie. I myślę, że widocznie tego potrzebujecie. Widocznie potrzebujecie tego tempa i właściwie chyba wam go życzę, słuchajcie. Jeśli jest wam potrzebne, ona, no widać w tych kartach, tutaj mamy dwa wielkie arkana i myślę, że tutaj w tym kontekście też taką silną piątkę. Bo piątki, one to są często karty trochę nieszczęść, kłopotów, ale piątka, każda piątka mówi też o twardej tożsamości. Każda piątka, nieważne czy mieczy, pucharów, denarów czy buław, one wiedzą, kim są. I wy też wiecie, kim jesteście. I myślę, że ten napęd tutaj, który wam się szykuje w tym momencie, on właśnie jest efektem tego, tej świadomości siebie. I tej integracji tych trudnych rzeczy. Wy je akceptujecie. Po zimie jest wiosna, tak, bardzo słusznie. I arcykapłanka, czyli lodowa wiosna, słuchajcie, ja tak to widzę. Zwłaszcza, że tutaj ta tygrysica jest polarną tygrysicą, nie tą białą, syberyjską. Więc zimową. Wydaje mi się, że w końcu znajdziecie w sobie te pokłady właśnie gdzieś w okolicach wiosny, aby stemperować się, aby jakby schłodzić tą emocjonalność, schłodzić tą energetykę i tą aktywność, żeby wycofać się trochę w kierunku medytacji nierozumianej dosłownie, w kierunku takiego odcięcia się od rzeczywistości, mam wrażenie. To jest naturalny proces, tak? To jest element pewnej równowagi życiowej, która się zawsze dokonuje. Gdy stawiamy wszystko na jedną kartę, to potem, żeby była równowaga, to jakoś tak ten świat się układa, nasze decyzje się układają, że idziemy w drugą stronę. Jeśli będziemy dużo od siebie dawać, a będziecie dużo od siebie dawać, to w pewnym momencie przyjdzie ten moment, gdzie potrzebujecie, że musicie wszystkie klocki zabrać i zamknąć się w sobie i zająć się sobą. Myślę też jednak, że to nie oznacza absolutnie, i ja też bym chciał to podkreślić, jakiegoś wycofania się z tej przestrzeni ognistej i z tej przestrzeni ekspansywnej, rewolucyjnej. Myślę, że raczej to oznacza przejście tych energii na trochę inny poziom. Bardziej introspekcyjny, bardziej, chce mi się powiedzieć taktyczny, tak? Arcykapłanka mówi o dużym porozumieniu z samym sobą na poziomie duchowym. Ja powiedziałem wcześniej, że wy akceptujecie tę energię i myślę, że to jest kolejny poziom tej akceptacji, tej samoakceptacji. Że raczej się trochę to wszystko u was ustrukturalizuje w taką tożsamość, nad którą będzie wam może łatwiej zapanować. Na pewno łatwiej wam będzie zapanować nad energią arcykapłanki niż wieży i diabła. Lato. Kolejne wielkie arkanum. Słuchajcie, no widzę, że naprawdę ta siła wewnętrzna i ta wasza moc po prostu tutaj buzuje. Ale ja uważam, że to jest że to dobrze. Że to dobrze. Tak jak powiedziałem, to jest skrócone takie szkicowe czytanie, więc to nie jest dziwne, że tutaj się pojawiają jakby takie ostre, grube kreski trochę. I umiarkowanie, czyli zobaczcie, kontynuacja tego, jakby połączenie tych dwóch żywiołów i ustawienie ich na jednej płaszczyźnie. A ta karta mówi o procesie transformacji, o tym, że dzięki połączeniu różnych rzeczy w odpowiednich proporcjach może powstać coś wyjątkowego, coś właściwego, unikalnego. I myślę, że wy gdzieś będziecie iść w tym kierunku. To jest ta naturalna droga. I myślę też, tak to widzę, że nastąpi takie jeszcze jakby spowolnienie pewnych kwestii. Tak, po tym silnym początku, po tych impulsach, które was będą pchać do działania, na początku roku, wy z każdym kolejnym miesiącem będziecie spowalniać swoją aktywność, co nie znaczy, że rezygnować ze skuteczności czy efektywności. Nie. Tylko trochę zmieniać strategię. Może chodzić po prostu o to, że w końcu przyjdzie czas, żeby zadbać o swoje zasoby. No nie można ciągle się spalać, tak? Nie można ciągle biec przez te płomienie. Trzeba też stanąć i dobrze sobie ustrukturalizować, przypilnować tego, co mam, tego, co jeszcze mogę z siebie dać, a tego, co potrzebuję wziąć z zewnątrz. Dobrze, zobaczmy jesień. To jest taka karta jesieni, zimy, końcówki roku. Trochę ją rozumiem jako finał, powiem Wam szczerze. I tutaj mamy siódemkę pucharów, czyli myślę, że to jest ten kolejny moment, to jest ten moment podsumowania faktycznie, który do Was przyjdzie. Trochę tak jakbyście musieli, jakby znajdziecie się w sytuacji, w której będziecie mieli jakby trochę tak jak na planszy, dokładnie zobaczycie, co robiliście, dokładnie zobaczycie efekty tego, co robiliście przez ten rok i będziecie musieli dokonać oceny, co było dobre, co było właściwe, a co może wam nie sprzyjało, co było błędną ścieżką. Czy dokonacie właściwego wyboru na końcu, podsumowującego, czy właśnie niewłaściwego? Gdybym miał odczytać tą kartę, słuchajcie, w kontekście tych kart dookoła, a jakby tylko tak to należy zrobić, powiedziałbym, że istnieje groźba, że nie dokonacie właściwego wyboru. Myślę, że gdzieś tu będą walczyły ze sobą te wpływy diabła, arcykapłanki, wieży i umiarkowania. Naprawdę one się, słuchajcie, są po dwóch totalnie sprzeczne linie, nie? Między nimi mamy rewolucję i ewolucję. Mamy ekspansję i introwertyzm. I właśnie takie inersja, zamknięcie się w sobie. I myślę, że tutaj ta siódemka pucharów pokazuje właśnie tą taką, że możecie stanąć na środku drogi i absolutnie nie wiedzieć, co z tym wszystkim zrobić, z tym galimatiasem.
Natomiast ta karta jako finał potwierdza mi, że jakimś bardzo ważnym tematem u Was w tym roku będzie kwestia ambicji. Bo dla mnie mówią to w pewnym sensie wszystkie karty tutaj. Piątka mieczy mówi o ambicji, o walce w imię swoich celów. Wieża jest kartą kosmosu, tak? Wieża jest kartą świata albo Boga po prostu, jeśli tak chcemy to rozumieć, czyli tej ambicji najwyższej, tej struktury, która organizuje wszystko. Diabeł mówi o takiej ambicji materialnej, o ambicji bycia na samej górze. Ósemka mówi o przyspieszeniu, tak? O tej presji w dążeniu do celu. Arcykapłanka jest w pełni świadoma swojego statusu. I trochę dla mnie jest to taka karta dumy i pychy. Umiarkowanie znowu mówi o ambicji w taki sposób bardziej harmonijny, bardziej zrozumiały, bardziej świadomy, mam wrażenie tego, że wszystko jest procesem. A to jest pragnienie awansu, tak? Szukanie tego, co nam da szczęście, co nam da słońce, co nam zapewni sukces. I myślę, że wy po prostu jesteście w tej drodze. I czy się skończy w tym roku? Chyba nie. Myślę, że to będzie ciągle, ciągle, ciągle gdzieś przed wami. Chyba że traficie na ten właściwy kielich. Ale myślę, że będzie trudno. No tak powiem wam. Myślę, że będzie trudno. Zobaczymy, jak to będzie się, słuchajcie, też układało w konkretnych miesiącach. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie. I słuchajcie, co mam teraz powiedzieć? Mam powiedzieć, że kończę filmik. Mam powiedzieć, że jeśli chcecie, możecie zasubskrybować kanał, zostawić lajka, komentarz, jeśli to w jakiś sposób z wami rezonuje albo nie. To będzie dla mnie bardzo ciekawe. Na pewno. I dziękuję wam za obejrzenie. Wyszedł mi bardzo długi film. Przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że ciekawe, czy ktoś dosłuchał do tego momentu. Jeśli tak, to dajcie mi znak koniecznie. To cześć.